Dla wielu fundamentalna koncepcja wiary jest tylko kolejną przykrywką, którą ukrywamy za naszymi własnymi złudzeniami i przekonaniami. Ale co się dzieje, gdy rygor rzeczywistości obnaża religię i oczyszcza ją z wszelkiego romantyzmu? Dzięki swoim przenikliwym uwagom Albert Carrico przechodzi od razu do sedna i stawia to pytanie. Podważa normy, twierdząc, że religia jest tylko ludzką próżnością i podstępem, który ma nas chronić przed surowymi realiami świata zewnętrznego. Jego światopogląd, który wymaga od nas spojrzenia poza pozory, wymaga od nas przeanalizowania pocieszających faktów. Co w końcu jest prawdziwe, a co tylko mamy nadzieję, że jest prawdziwe? Co jeśli rozwiązaniem, którego szukaliśmy, nie była wiara? Czy to możliwe, że rzeczywistość, której się boimy, jest po prostu ukryta przez nasze przekonania? Carrico zmusza nas do rozważenia tych kwestii, ponieważ w przeciwieństwie do powszechnego przekonania postrzega wiarę raczej jako dywersję niż miejsce schronienia. Zamiast prosić nas o wiarę, kwestionuje samą koncepcję wiary, podkreślając słabości wszystkiego, co uważamy za oczywiste. Dlaczego był tak wyjątkowy? Urodzony dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku w Stambule, Albert Carrico był człowiekiem, który nie lubił powierzchowności świata. Carrico wychował się w czasach niepokojów politycznych i częstych podróży jako syn sefardyjskiej rodziny uciekającej przed prześladowaniami. Dorastał w Pradze, Berlinie i Paryżu, a następnie przeniósł się do Montevideo w Urugwaju. Kiedy jego rodzina przeszła na katolicyzm, było to tylko lustrzane odbicie hipokryzji, którą uważał za tak odrażającą. Oprócz bycia płodnym pisarzem i wielojęzycznym mówcą, Carrico był wielowymiarowym myślicielem. Jego odwaga w kwestionowaniu obecnego quo i krytyczne spojrzenie na zwyczaje społeczne nadal uderzają, rzucając wyzwanie umysłom tych, którzy je słyszą. Jeśli poruszyła cię ta kontemplacja, zasubskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby otrzymywać więcej treści, które zachęcają nas do myślenia o życiu w autentyczny i nieskazitelny sposób. Wspólnie zbadajmy tę koncepcję. Pisarstwo Carrico nie było dla wszystkich. Jego dzieła, takie jak Postmortem i Breviary of Chaos, zostały napisane dla ludzi, którzy odważyli się rzucić wyzwanie nieubłaganemu i niepokojącemu światopoglądowi, a nie dla ogółu odbiorców. Jego teoria rozpadu lub chaosu, jak wolał ją nazywać, to podróż przez rozpad ludzkich złudzeń.
Zdaniem Carrico wszystko, co istnieje, ma się rozpaść i zniknąć w nicości. Uważał, że koncepcja celu w życiu była ludzkim wymysłem stworzonym w celu złagodzenia ciężaru bezcelowej egzystencji. Dla Carrico życie było narzucone, a nie wyborem. Pojęcie sprawiedliwości, do którego tak żarliwie dążymy, jest farsą, pojęciem mającym zapewnić nam pewien rodzaj komfortu pośród nieszczęścia. Według niego moja nienawiść do tego świata jest tym, co uważam za najbardziej godne podziwu. To stwierdzenie oddaje jego perspektywę i jasno pokazuje, jak bardzo nie lubił rzeczywistości, która go otaczała. Postrzegał społeczeństwo i instytucje, które je tworzą, jako nic więcej niż maski, sposób na ukrycie chaosu i słabości ludzkiej egzystencji. Pesymistyczne poglądy Carrico zostały wzmocnione przez otoczenie historyczne, w którym żył. Widział przymusowe migracje, złamane życia i ludzką brutalność podczas drugiej wojny światowej. Był przekonany, że życie było rzeczywiście nieodwracalną tragedią z powodu zamieszania i zniszczenia konfliktu. Carrico wierzył, że religie były częścią tego złudzenia, sposobem na oszukanie ludzi. By uwierzyli, że kosmosem rządzi wyższy, bardziej korzystny porządek. Jednak postrzegał ten porządek jako zwykły miraż, który nigdy nie istniał. Krytyka Carrico dotyczyła wszystkich aspektów społeczeństwa, ale jego ocena rodziny była szczególnie surowa. Według niego rodzina jest źródłem wszelkiego ludzkiego nieszczęścia i pierwszym środowiskiem, w którym powstaje i utrzymuje się ból. W tym otoczeniu ludzie byli często zmuszani do dostosowywania się do społeczeństwa, które już było zepsute, bezlitosne i okrutne. Zamiast służyć jako przystań, rodzina była postrzegana jako miejsce szkolenia, w którym ludzie byli najpierw zmuszani do zaakceptowania świata, który był zasadniczo surowy i beztroski. W swojej książce pośmiertnej Carrico zagłębia się w złożoność swojej relacji z matką. Jego relację z nią charakteryzowała lawina emocji, w tym miłość, nienawiść i splątana wściekłość. Dla Carrico jego matka oznaczała narzucenie samej egzystencji, o co nigdy nie prosił.
W rozdzierającym serce zdaniu pisze: sprowadziła mnie na świat i nienawidzę świata. Jego silna niechęć do samego życia, które postrzegał jako narzucone siłą, nad którym nie miał kontroli, znajduje odzwierciedlenie w tym komentarzu, który jest brutalny w swojej prawdziwości. Uważa on, że rzeczywisty charakter więzi rodzinnych jest wynikiem stresu wywołanego tą wewnętrzną walką. Rodzina, zdaniem Carrico, była tylko pierwszym ogniwem w łańcuchu, który wiązał każdą jednostkę z życiem niekończącego się bólu. Wierzył, że nie ma wyjścia z tej sytuacji. Cykl cierpienia i oczekiwania był nierozerwalnie związany z ludzkim doświadczeniem. W jego słynnych słowach: jesteśmy w piekle i jedynym wyborem, jaki mamy, jest być potępionymi, być dręczonym lub demonami robiącymi burzę. Carrico postrzegał egzystencję jako więzienie bez kluczy, w którym dwie opcje polegały na byciu cierpieniem lub staniu się jego ofiarą, z których obie były napędzane niezliczonymi obowiązkami i wymaganiami nałożonymi na nas. Istniała po prostu sieć nieuniknionych burz, bez miejsca na zbawienie czy pocieszenie. Krytyka Carrico wykraczała daleko poza rodzinę, wskazując, że społeczeństwo jako całość działało jak straszna maszyna. Jego zdaniem był to budynek przeznaczony do utrzymywania nieporządku, jednocześnie udając porządek. Każda instytucja, w tym polityka, religia, moralność i ekonomia, próbowała jedynie nadać pozory stabilności w świecie, który w rzeczywistości był naturalnie chaotyczny. Utrzymywał, że zamiast łagodzić chaos na świecie, te stworzone przez człowieka struktury pogarszały sytuację. Wierzył, że wszystkie ludzkie próby ustanowienia porządku są skazane na niepowodzenie i że jedynymi ważnymi władcami tego wszechświata są chaos i śmierć. Carrico postrzegał religię jako uosobienie tej porażki. Postrzegał wiarę jako dobrze zawoalowany fałsz, sposób na dodanie do ciemności, która nas otacza. Wierzył, że wiara jest tylko kolejną ludzką zarozumiałością, taktyką używaną do wprowadzania innych w błąd co do prawdziwego sensu życia. Według niego religia była umiejętnością ukrywania egzystencjalnego niepokoju za pustymi obietnicami w celu złagodzenia strachu przed śmiercią i nieistnieniem. Carrico powiedział, że nie ma rozróżnienia między polityką a ekonomią.
Tak naprawdę były one bardziej walką o władzę, a ich jedynym celem było zadawanie więcej cierpienia i nierówności. Uważał, że organizacje te nigdy nie mogły zapewnić prawdziwej odpowiedzi na problemy społeczne i były jedynie narzędziami do przedłużania ludzkiej nędzy. Carrico miał również bardzo kontrowersyjną opinię na temat ludzkiej reprodukcji. Uważał, że posiadanie dzieci jest poważną niemoralnością i nieostrożnym postępowaniem, które tylko pogarsza istniejący już smutek. Jak to ujął, naszym przeznaczeniem jest dalsze rozmnażanie się, tylko po to, by umrzeć w niezliczonych ilościach, podkreślając absurdalną bezcelowość kontynuowania bezsensownego kręgu życia i śmierci. Carrico wysunął jeszcze bardziej kontrowersyjne twierdzenie, że problemy ludzkości zostałyby rozwiązane w ciągu jednego lub dwóch pokoleń, gdyby ludzie przestali wierzyć i rozmnażać się. Według niego reprodukcja służyła jedynie przedłużeniu cyklu niekończącej się agonii poprzez ożywianie udręki i przekazywanie jej z pokolenia na pokolenie. Carrico zaproponował perspektywę, która była odważna, ale niezwykle dobrze uzasadniona. Wierzył, że zatrzymanie reprodukcji jest jedynym sposobem na zakończenie niekończącego się cyklu agonii. Był to frontalny atak na samą ideę człowieczeństwa, a nie tylko krytyka jednostki rodzinnej. Uważał, że jedynym sposobem na prawdziwe zakończenie cierpienia życia byłoby dobrowolne wyginięcie ludzkości. Ten punkt widzenia, choć ponury, miał niepokojącą logikę. Dlaczego życie miałoby być przedłużane, skoro jest ono jedynie cierpieniem? Carrico wierzył, że samotność jest jedynym prawdziwym ludzkim stanem, a nie tylko decyzją. Postrzegał ludzi jako zamknięte, samotne stworzenia, które nie były w stanie nawiązać prawdziwych relacji z innymi istotami. Uważał, że prawdziwy kontakt międzyludzki był iluzją, która prowadziła tylko do większego nieszczęścia, dlatego każda próba związku, czy to romantycznego, czy polubownego, była skazana na niepowodzenie. Wierzył, że jedynym sposobem na zaakceptowanie pustki, a tym samym ucieczkę od udręki życia, jest odosobnienie. Uwagi Carrico nawet teraz stawiają ludzi przed wyzwaniem zmierzenia się z najtrudniejszą rzeczywistością. Jeśli bóstwo istnieje, to z pewnością jest bogiem śmierci i chaosu.
I nic się nie zmieni, jeśli nie istnieje. Samo istnienie jest nierozstrzygniętym pytaniem, ponieważ brak wyższego celu nie ma wpływu na surową rzeczywistość, która jest nam narzucana. Podziel się tym filmem z kimś, kto twoim zdaniem również powinien rozważyć te obawy. Jeśli uważasz, że ten punkt widzenia, pomimo wyzwań, zasługuje na dyskusję. Stwórzmy przestrzeń do rozmowy, nawet jeśli oznacza to poruszanie niewygodnych tematów. Do następnego razu pamiętaj, że czasami największe prawdy ujawniają się, gdy stajemy w obliczu zamieszania.